Teraz jeszcze widzicie, kiedy nagrywam z telefonu, to i tak już zawsze, ale za chwilę zobaczycie, jak będę nagrywać z GoPro na skateparku, ponieważ jadę dzisiaj na skatepark, ponieważ dużo jeżdżę na skateparku, lubię to jeździć, znaczy nie dużo, no raz na trzy tygodnie, więc to dość mało. No, ale lubię jeździć i no, jeździłem dużo razy i nigdy wam tego nie nagrałem, więc uznałem, że to nagram. Więc widzimy się tego zjechać?
Tak, nie masz psychy stąd zjechać.
Kurde, nie no, takie strome, patrzcie widzowie. Chyba nie mam psychy. Dobra, próbuję. Aaaa.
O, o, udało ci się!
Jakim cudem nie wiem. Ja. Dobra, widzowie, chcę tutaj whipa skleić. Tam się rozpędzam i tu whipa robię.
Cześć, to ja, Rozaja Karty, nagrywam dla Real Life. Słuchajcie, Kawyla, słuchajcie, pokażę ci mój świat, warkoczyki, Marcelki.
Jakie Marcel? Jestem Bogul.
Wjeżdżamy w tym samym momencie, okej?
Jestem Bogul. Czekaj, tylko ja trochę dalej będę. Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, cztery, jeden. Chciałem trzy, cztery, a on trzy, dwa, jeden. No kurde, no blokujesz trasę, no.
Ja?
Whipa. Jedź. Robimy ostatni raz whipa. Jak mi się nie uda, ale to mi się udało tam parę razy. Chcę zrobić takiego czystego. Wiecie, o co chodzi. Trzy, cztery. Kurde, co to było? Kurde, no. Jest. Kurde. Czemu zawsze tutaj tak kończę? Wiecie, jakby chcę tutaj podskoczyć, ale mi się nie udaje. Ej, tutaj jest o wiele łatwiej podjechać, dobra. Myślę, jeszcze tam coś mi. Nie wiem, jak to się mi działo, teraz spróbuję. Robiłem tak. Tutaj do tego czerwonego, tak. Jak ja tutaj mogłem whipa kleić? Się whipa nie da. Dobra, jedziemy. Tak, tak, tak. Tylko na jedną dam radę. Nie da się tutaj whipa robić. Tutaj złamałem zęba i tak stąd zjadę. Tutaj mam traumę życiową, ale stąd zjadę. Czekajcie, ludzie jak pojadą tam? To ja sobie pojadę. Stresuję się, bo...
Pytanie do ciebie.
No.
Skąd jest łatwo zjeżdżać?
Stąd? Łatwo, ale ja mam tak...
A skąd? Tak samo skąd się zjeżdża jak tu?
Snik. No i wiesz co, tak... Ej, mogę jechać?
A jak tu się zjeżdża?
O tak. Widzowie, i teraz whipa próbuję. Kurde! Ej, mogłem to skleić. Hamujemy leciutko. Próbuję tam whipa.
Okej?
Mogę pojechać?
No jedź.
Dobra. Trzy, cztery.
Dobra, widzowie, idealna prędkość. No whipa! Su.
Mówiłem ci, że tutaj jest łatwo.
No łatwo.